Widzowie, widzowie, jest ze mną owieczka Lucy, zobaczcie, jeśli zostawicie łapkę w górę, to ona podskoczy, szybko, macie na to trzy sekundy, zobaczymy, kto będzie szybszy. trzy, dwa, jeden, podskakuj Lucy, pół, patrzcie, jak podskakuje. Ej, okej, dobra widzowie, musicie zostawić łapę w górę oraz subskrypcję, a my w dzisiejszym odcinku mamy nowe więzienia. Słuchajcie, będziemy wybierali każde z tych więzień i zobaczymy, które jest najgorsze i a które najlepsze. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, e, a tutaj mamy, zobaczcie, czerwonego banbana. Wow, jaki dziwny. Czerwony banban, który coś tutaj ma. Ej, co on ma? Jakiś... A to jest jakaś barierka. Okej, a tutaj mamy, zobaczcie, Asterix i Obelix. Jeśli wiecie, kto to jest, dajcie znać w komentarzach. O, o, Lucy, źle się czuję. Patrzcie na jej oczy. Co jest grane? Ej, coś się stało. Lucy, szybko, daj mi mleko. Masz mleko, proszę cię, pomocy, bo już się coś dzieje. To wszystko jest chyba przez M3GAN. O, o, szybko, szybko. Nie, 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 musisz mi dać. Dawaj mleko. Szybciutko, szybciutko, okej. Dobra, już się napiję. Zobaczcie, okej, mleko, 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 mleko. Uuu, dzięki Lucy, uratowałaś mnie. Teraz możemy na spokojnie przejść do kolejnych postaci. Tutaj mamy, e, zobaczcie. O, o. Znowu co to coś? Lucy, mamy problem. Tutaj mamy czar- czarną, tajną postać, a tutaj M3GAN. To chyba przez to wszystko te dźwięki słychać. Dobra, e, wejdźmy sobie do pierwszego. Lucy, daj mi kill off, a ja wejdę i zobaczymy, co jest w środku. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, a wy widzowie, zobaczymy, czy tam jest czerwony ban. Dawaj, Lucy, kill off. Wow, diamentowy, zaszalała. To chodź, wchodzimy. Wchodzisz? Ty, ona się boi, bo tutaj są jakieś dziwne dźwięki. No dobra. Odpalam, uwaga, uwaga, wchodzimy i czy ktoś tam będzie? Czy tutaj będzie czerwony banban? E, nie, tego nie wiem, ale uwaga, zaglądam. O, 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 są jakieś płytki. Czekajcie, nic więcej nie zauważyłem. Dobra, powolutku, powolutku, okej. Może jest tutaj gdzieś? Nie ma. O, o. No dobra, wchodzę. Wchodzę na trzy, dwa, jeden. Wchodzę, wchodzę i jest. <gasps> Patrzcie, ile tutaj jest płytek. Co to za płytki? Coś robią? Ej, wejdę sobie na jedną. Yy, pyk. Ty, teleportuje mnie na dół. O, tutaj mamy czerwonego banbana. Patrzcie, jaki uśmiechnięty, jakie czułka ma. <laughs> Halo, banban, idę do ciebie. Wow, jaki on jest wysoki. Dobra, podskoczę sobie tutaj, tutaj. Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Co pan tu robi, panie banbanie? Jakie oczy. Ej, yy, szczerze, chcesz się wydostać z więzienia chyba, co? Patrzcie, tak! No dobra, to dawaj, idziemy, przeskakujemy, zobaczymy, czy uda nam się tu przejść. Wow, banbanie, dawaj, dawaj, lecimy, lecimy, dawaj, chodź, zobaczymy. E, a co tutaj mamy? Gdzie występują czarne szkielety? Zobaczcie, w Netherze, w Endzie, w normalnym świecie. Wow, oj, banban jest strasznie wysoki, ale dobra, myślę, że sobie poradzi. W Netherze, w Endzie, e, czarne szkielety. Dobra, słuchajcie, w Netherze. Ja wiem, że na pewno Netherze. O, jest, udało się. Zeskoczyłem. Jak zrobić szkło?
Słuchajcie, mamy tutaj. Trzeba przepalić kamień, trzeba przepalić piasek, trzeba przepalić ziemię. No oczywiście, że piasek. Ej, to jest easy. Pyk. Dobra, mamy to. Jaki potwór wybucha? Otóż tak, mamy zombie, szkieleta oraz creepera. E, Ban Ban biedny chyba nie potrafi tutaj e, ogarnąć, co, jaki ten quiz. <laughs> On chyba nie grał nigdy w Minecrafta, on jest po prostu Banbanem. Nie, nie wchodź! Nie, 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 nie! Nie, tutaj musisz w Clippera. Clipper. <laughs> Patrz jak napisane, cyly, e, eper. Dobra, dawaj, wchodź, Banban, wchodzimy, dawaj, do Clippera. Clippera, wow! Jesteśmy. Okej, i jeszcze jedno pytanie. Co wypada z owcy? Byśmy musieli zapytać się Lucy, ale mięso, wełna i mięso, mięso i skóra. Dobra, Banban, zobaczymy, co byś wybrał. Dawaj, wybieraj. <laughs> Co by wybrał? Patrzcie, mięso, wełna i mięso, czy mięso... Nie, nie! Banbanie, u, patrzcie, cofnęło go. On wskoczył, mięso i skóra, patrzcie, i cofnęło go. Okej. No dobra, czyli wełna i mięso. Ja stawiam na wełnę i mięso. Dawaj, wow! Y Dziękuję za pomoc w ucieczce. On specjalnie już napisał taką tą tabliczkę wcześniej. Dobra, ej, spoko. To uwaga, pyk. Wychodzimy. Dawaj, Banban, wychodź, wychodź. Będziesz wolny. Tak jest, dobra, pyk, pyk, pyk. I gdzie jest ten Banban? Nie widzę go. Oho, jest! Jesteś wolny, możesz iść śmiało sobie. Albo... <gasps> Banbanie! Mam pomysł, może chciałbyś ze mną pójść do kolejnego więzienia. Zobaczymy, kto tam jest. Patrzcie, tak, chyba jest zadowolony. Dobra, ale mamy tutaj Asterixa i Obelixa. Dobra, co tutaj jest? Yy, Asterix i Obelix. Wow, jakie chłopaki, ty. O, o, znowu ten dźwięk się zbliża. Dobra, szybko, musimy biec, szybko przed siebie, ban, ban, gazu, gazu. O, o, te dźwięki zaraz będzie mi się kręciło w głowie mocno, mocno, mocno. Ale co to jest za tunel? To, czy tutaj jest Asterix i Obelix? Ej, może trzeba po prostu strasznie długą drogę przejść, żeby tutaj do nich trafić. No nie wiem, Banban, chodź, idziemy tutaj i co dalej? O, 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 o. Jesteśmy gdzieś, Banban, zobacz, mamy to. Yy, widzisz ty to? Jesteśmy jakby w jakiejś wiosce. Ty! Czy to nie jest wioska Asterixa i Obelixa? Tylko czekajcie, czy gdzieś on tutaj będzie? E, czy oni w ogóle gdzieś tutaj będą? Tutaj jest, są jakieś łóżeczka. E, Okej. Znowu te dźwięki. Słyszę cały czas. Ej, są! Patrzcie tutaj! Jest Asterix i Obelix! Wow, cześć chłopaku. Ej, co wy tu robicie? Ej, ej, dobra. Jacyś mało rozmowni. O nie! O nie! Pan, pan! W głowie mi się kręci! O nie! Szybko! No nie, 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 to jest jakaś płytka, lepiej nie wchodzić. O, o, dobra, mam jakieś sny czy coś takiego, nie wiem, nie wiem o co chodzi, dobra, szybko. Może się położę spać albo coś takiego. Okej, okej, okej. Nie, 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 mam nudności i cały czas jakiś anxiety. O, o, może po prostu muszę się nie ruszać. Poczekamy, patrzcie, siedem, sześć, pięć, Cztery. Okej, już mi się lepiej zrobiło. Nie wiem, co to za kręcenie się w głowie, ale myślę, że będę musiał uważać i to ostrożnie. Eee, Asterix i Obelix tutaj stoją, nie chcą w ogóle ze mną rozmawiać. Może po prostu oni w innym języku rozmawiają. Nie wiem, no tego ja nie wiem. Ale zobaczcie, co my tutaj mamy. Wow, jakiś gigant sword. Co to jest? Ej, jakaś zbrojka, nałóżmy ją. Zobaczymy, co to jest. Wow! Ej, jakaś świecąca! Ej, kozacka, która jest broń najlepsza? Zobaczcie, ta ma siedem, ten ma osiem, no dobra, ten ma dwadzieścia jeden, a ten dwanaście. Wow, jakie kozackie te noże, patrzcie, znaczy mieczyki. Cyk. Wow, jaki ogromny! Patrzcie na to, ty, ja jeszcze czegoś takiego nie widziałem w Minecrafcie. Pojki, mam mieczor, pach, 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 pach. I tutaj, i Jezu, jakie ogromne te mieczory. To przechodzimy przez te drzwi, zobaczymy, co tutaj jest. Uwaga, odpalam, pyk. Wow, co to za chłopy jakieś? A, pan, pan, ratunku! O, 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 musimy je pokonać. Dobra, gigantycznym mieczem, patrzcie. Wow, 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 patrzcie, macie, macie wy. O, o, podpalić ich wszystkich. O, patrzcie, jak biją mocno. Chłopaki, przestańcie, co to jest? To są jakieś Rzymianie. Ej, no tak, Asterix i Obelix walczyli z tymi Rzymianami. A masz, a masz, a masz, a masz, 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 patrz, musimy wszystkie pokonać. Ban, ban, musimy lecieć z nimi tym gigantycznym mieczem. Zobacz, jaki mam gigantyczny miecz. Wow, pokonaliśmy chyba wszystkich. Patrzcie tutaj. O, o, i oni tylko sobie tutaj lewitują. No nieźle, ale mamy też jakieś przejście na górę. Zobaczmy, co to takiego jest. Okej. Wow! Patrzcie, domek dla ptaków, jakieś książki. Ej, co to takiego jest? Tu można się najeść, czy co? Położyć? O, ej, można sobie usiąść. Wow, ban, ban, zobacz, możemy sobie piknik zrobić. Ej, kozacko. Wow, a ja spadłem na dół. <laughs> No dobra. Słuchajcie, to chyba nam się udało, a widziałem tam płytkę naciskową. Czy ja mogę tutaj wyjść? Chodź, ban, ban. Tam widziałem płytkę naciskową. Zobaczymy, co nam to da, jeśli na nią wejdziemy po prostu. Czekaj, ona chyba była tutaj. Okej, trzy, dwa, jeden, pyk! Jesteśmy! Uratowaliśmy Asterixa i Obelixa od Rzymian. A teraz mamy tutaj jakąś czarną postać. Tylko sam do końca nie wiem, co to jest. Wejdziemy ostrożnie. A, o, o, dobra. Patrzcie, to ona, to ta czarna postać, tajemnicza czarna postać. O, wypatruj drewnianego przycisku. Yy, o, takiego jak ten. Ban, pan, chcesz ze mną wejść, naprawdę? Nie boisz się? Yy, bo tutaj tajemnicza czarna postać. Dobra, wypatruj takiego przycisku. O nie! Yy, to może właśnie przez tą tajemniczą postać takie rzeczy się dzieją. O nie, e, e, e. Dobra.
Słuchajcie, yy, nie mam zielonego pojęcia, co ja mam zrobić, ale wypatruj drewnianego przycisku. Pyk, okej. Yy, co to jest? W nagrodę za twoją ciężką... Yy, twoją ciekawość, tu masz nagrodę. Weź wszystko, zachowaj dla siebie. Deski? Po co mi deski? Ej, no dobra, mamy wyjście, okej. O, Banbana wysłałem, okej, wychodzimy stąd. O nie, jeszcze raz! O, no dobra, szukajcie, musimy znaleźć jakiś przycisk. Tylko dokładnie trzeba szukać. Patrzcie, tutaj może na dole jest. E, nie widzę. Może pod namiotem po prostu został ukryty. Znowu te dźwięki! To tajemnicza postać, widzowie. To prawdopodobnie przez niego tutaj są takie właśnie nudności i... Um, o, możemy się pobujać. Banban, dawaj, pobujaj mnie, zobacz. O, pół! O, jak poleciałem. Ale ty, no dobra, gdzie jest ten przycisk? Poszukajmy go. No nie, znowu mam... O, o, widzowie, kręci mi się w głowie. Muszę szybko znaleźć ten przycisk, inaczej coś mi się stanie. O, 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 o. Widzicie to? Jakieś dziwne efekty. Szybko, szybko, szybko. Dobra, o, znalazłem coś. Mam tu. Yy, co tutaj jest? Czy to jest gdzieś przycisk? Halo, wow, wow, przycisk jest. Aby wyjść, należy wykopać obsydian. Do tego zadania przyda ci się e, nagroda za ciekawość. Ale słuchajcie, ja dostałem kilof od, yy, od tego, od, <laughs> od Lucy. Tylko wiecie co? Chyba nie mogę oszukiwać. I to jest właśnie mój problem, ponieważ będę musiał zrobić to uczciwie, czyli zbudować po prostu chyba wszystko, patrzcie, z drewna. Tutaj, o, patrzcie, tak o, cyk, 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 zróbmy trochę tego, patrzcie, muszę wziąć pewnie drewniany kilof. Słuchajcie, bo tajemnicza postać mnie pewnie słyszy, dlatego muszę to zrobić bardzo i to bardzo powolutku, tak żeby nikt, słuchajcie, e, nie podważył tego, że tutaj coś się wydarzyło i po prostu miałem już kilof. O nie, znowu te dźwięki słyszę. O, o, dobra, szybko, szybko kopiemy, słuchajcie, muszę to szybko wykopać, dobra. Bierzemy to, musimy przepalić również e, nasz cudowny e, cobblestone. Dobra, ciach, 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 ciach. Ile tego kobla potrzebuję? Mam pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, osiem chyba wystarczy. Nie wiem dlaczego dostaję jakiejś infekcji normalnie dzisiaj. <laughs> I to pewnie przez tą tajemniczą postać, więc lepiej nie, z nią nie zadzierać. Dobra, mamy tutaj drewienko, przepalamy sobie je z żelazem i następnie emeraldy? Po co emeraldy? O, banban! Jak ty się tu pojawiłeś? O, dziwne. <laughs> Dobra, złoto chyba też nie jest potrzebne, dlatego lepiej po prostu poczekać na te żelazo. Ej, mogłem w sumie zrobić, um, mogłem po prostu zrobić dla siebie jakby... E, e, jeszcze jeden piecyk, ale to już w sumie czas mija, więc widzowie, trzymajcie się. O, o, znowu dostaję kręciołka w głowie.
Dobra, słuchajcie, muszę przeczekać to. Muszę to przeczekać. Szybko kill off. Dobra, wychodzimy stąd, wychodzimy. Ciach, ciach, kill off, okej. Okay. Żelazny mam i teraz diamenty, diamenty. Raz, dwa i trzy. Okej, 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 zdążę, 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 zdążę. Uda mi się, uda mi się, uda mi się. Wow, okej, już jest lepiej. O, ej, co to jest? Patrzcie, to ja tutaj stoję? Halo, matruner, halo. O, o, dziwne. Patrzcie, to jestem jakby ja, tutaj, który tutaj stoi. Yy, zaczynam się tutaj trochę... Yy, zaczyna mi się tutaj nie podobać. Zobaczcie, że ta tajemnicza postać naprawdę robi sobie z nas dzisiaj jakieś jaja. Dobra, szybko wykopujemy. Banban, musimy wykopać obsydian. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Musimy wykonać wszystkie jego zadania, które on chce, ponieważ może nas dopaść i nie wiem, jaki będzie tego finał, więc szybko. O, o, wykopałem tym kilofem, który nie powinienem. Ale dobra, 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 szybciutko. Mam nadzieję, że to wszystko będzie okej. Okej, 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 okej. Wykopujemy, zobaczcie, obsydian już jest, już jest. I co? Jest płytka! Dobra, wchodzę w nią. Jest! Udało się! Całe szczęście. O, o, a teraz mamy Megan. O, o, dobra. Wchodzę tutaj, zobaczcie. Okej, wchodzimy teraz do Megan. Wow, jaką ma twarz! <laughs> Dobra, trzy, dwa, jeden, jestem. Okej, wszedłem do Megan. Patrzcie, to chyba ona. Witaj, Megan. Co tu robisz? I o co tutaj chodzi w tym twoim więzieniu? I to wszystko chyba twoja wina albo tajemniczej postaci. O, Banban też głowa się kręci, nie? Cały czas się głowa kręciła. Megan, nie rób takich troli. Banban, musimy tutaj świnię doprowadzić, tylko czekaj, w jaki sposób my mamy tutaj, patrzcie. Tu jest przyprowadź świnkę. Karot, mamy marchewkę, okej, a tutaj co? Jest świnia! Patrz, jaka słodka! Dobra, Banban, słuchaj, e, ja jak doprowadzę tą świnkę, to musimy zrobić jakoś... Ej, co ona, nie chce iść? Nie chce iść, chodź, świnia, zobacz! Mam tutaj e, marcheweczkę, zobacz, zobacz, z drugiej strony, dawaj, przechodź ze mną. Ty, nie idzie! Co jest z nią? Świnia, dawaj tutaj! Prosto, o, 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 dobrze, czekajcie, musimy teraz tutaj, to jest labirynt bardzo ciężki. Megan powiedziała, że musimy doprowadzić świnię, tylko... E, e, o nie, znowu się kręci, za, za późno, za późno. Dobra, e, Banban, szybko, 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 cyk. Okej, chodź świnia, wchodź, wchodź tutaj, nie, odchodzi. To nie jest takie proste, tym bardziej, że mi się w głowie kręci, o, o. Dawaj świnia, zobacz, szybko tutaj, chodź, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dawaj, wejdź. Wow, dobra, ej, teleportował nos. Jest Megan, zobaczcie, ona tutaj stoi, tylko y, jak myślisz, co ona może chcieć od nas? Nie mam zielonego pojęcia. Megan, y, y, znowu te dźwięki, no nie. Przejdź labirynt i otr- y, Odszu... Odzukaj kod do drzwi. O nie! Dobra, przejdź labirynt i odszukaj kod do drzwi. Dobra, musimy to zrobić szybko, zanim mi się w głowie zacznie kręcić. Słuchajcie, o, o, mam tabliczkę, to mam. Dobra, book, jakąś książeczkę, okej, musimy sprawdzić. Kod do drzwi, ty jeden dziewięć dwanaście. Dobra, dobra, dobra. Musimy wykonać wszystkie zadania, które chce Megan. Dobra, mm, tylko dokładniej nie wiem, yy, gdzie... Jest! Pokój! Patrz! tysiąc dziewięćset dwanaście. Pyk. Jest! Jest banban, możemy przejść, dawaj szybko, chodź. Dobra, i mamy tutaj przebuduj obraz w skrzyni. Znajdziesz potrzebne materiały. No nie, dobra, słuchajcie. Musimy odwzorować to. Ej, ej, co jest grane? Halo? Skrzynio? Czemu się nie chcesz otworzyć? Czekajcie, jak ją rozwalę, to coś się stanie? Wow! Bloki wypadły. Ej, dziwne! Dziwne rzeczy się dzieją. O, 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 mamy problem. Słuchajcie, musimy szybko odbudowywać. Widzę zielony, tu widzę żółty. O, o, dobra, dobra. Szybko, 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 szybko. O nie, jeszcze czegoś takiego nie robiłem. O, o. Dobra, szybko, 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 teraz ten. Okej, ile mamy czasu? Bardzo mało, więc muszę się pośpieszyć. Dobra, pyk, pyk. O, o, jak mi ekran działa. No, o, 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 dobra. O, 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 dobra, ej, przestało chwilowo, więc chyba wszystko jest git. Nie wiem, czy to ta faktycznie Megan e, robi sobie z nas jakiś tutaj e, cały odcinek e, żarty. Nie wiem, Banban chyba gdzieś poszedł, ale słuchajcie, mamy to, odwzorowaliśmy. Udało się odwzorować ten cały rysunek, więc wchodzę. Uwaga, trzy, dwa, jeden, pyk. Wyjście! Tak jest! Jest! Udało się wyjść! Zobaczcie, z więzienia Megan. Dzięki za oglądanie. Jak widzieliście, naprawdę wyszliśmy z wszystkich więzień. Tych, które tutaj były przygotowane specjalnie dla mnie i dla Lucy. Tylko nie wiem, gdzie jest Lucy, gdzieś uciekła, bo się boi banbanów. Ale wy, widzowie, zasubskrybujcie również mój drugi kanał, matruner kropka p l minecraft, bo tam pojawiają się również odcineczki. Um, I to by było na tyle. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Gorąco wita- żegnam was. Pa, pa!